Dziesiąte urodziny Maksia Mazurka, bawimy się i pomagamy. Imprezę pod takim tytułem zorganizowała nieformalna grupa Wieluńska Drużyna Maksa. Wydarzenie miało miejsce w hali sportowej zespołu szkół numer jeden, a zorganizowano je w szybkim tempie, by pomóc w zbiórce środków na leczenie Maksymiliana Mazurka z Działoszyna, zmagającego się z rzadką chorobą dystrofią mięśniową. Jedynym sposobem walki o zdrowie Maksa jest terapia genowa w Stanach Zjednoczonych, wyceniona na kwotę szesnastu milionów złotych.
Wielką imprezę udało nam się zorganizować w pięć dni, a więc proszę sobie wyobrazić, ile czasu, pracy i, pracy i trudu musieliśmy w to włożyć. I udało się i bardzo się cieszę. Ja um, chyba znana jestem z tego, że właściwie angażuję się we wszystkie imprezy charytatywne. Bardzo lubię pomagać. Zresztą kiedyś pomyślałam sobie, że czasy są trudne, czasy są ciężkie, wszyscy mamy problemy w pracy, w domu, w ogóle na świecie. I wymyśliłam sobie, że najlepszym lekarstwem na te wszystkie bolączki dzisiejszego świata jest drugi człowiek. I bardzo staram się tę ideę wcielać w swoje życie. Czasami nieważne są pieniądze, czasami obecność, dobre słowo, wsparcie. To są rzeczy, które dają dużo dobrego drugiemu człowiekowi i mam wrażenie, że cała drużyna Maxa jest właśnie tak skonstruowana i wszyscy zebraliśmy się po to, żeby po prostu czynić dobro.
Członkowie wieluńskiej drużyny Maxa to ludzie przepełnieni nadzieją, mocno zaangażowani w pomoc i niezwykle pomysłowi.
Każdy z nas indywidualnie w swoich miejscach, w swoich miejscowościach, w swoich instytucjach dla Maksia zrobił już bardzo dużo od kilku lat, bo na przykład tutaj są z mojego przedstawi- przedstawiciela mojego samorządu uczniowskiego, my od dwóch lat wspomagamy Maxa. Natomiast urodziny Maxa to jest po prostu takie działanie bardzo yy, spontaniczne i zebrali się tutaj wszyscy ci, którzy po prostu chcą być na urodzinach Maxa.
Ja o tej imprezie właściwie dowiedziałam się niedawno. Ciasta, e, cała akcja babeczek e, jest właściwie od kilku dni, tak? Zbieranie ludzi, którzy nam pomagają, ale zawsze bardzo chętnie. E, My jesteśmy wolontariuszami ogólnie z Czarnożół, tak? I, i pomagamy już któryś raz. Córka na przykład robi bransoletki, tak? Od kilku miesięcy, nocami nie chodzi spać.
O, czyli sama tworzysz te bransolety, tak?
Tak. Ba- bardzo lubię pomagać innym dzieciom i w ogóle dorosłym.
Angażujemy się we wszystkie akcje organizowane na rzecz pomocy dla Maxa i w każdy możliwy sposób pomagamy, w jaki tylko możemy, w taki się angażujemy.
Tutaj Młodzieżowa Rada Powiatu Wieluńskiego przyłącza się właśnie tutaj przy stoisku przy Starostwie Powiatowym Wieluń. Tutaj y, robimy dzieciom y, tatuaże oraz można zrobić ozdobne serduszko farbkami.
Jako samorząd zajmujemy się nagłośnieniem imprezy, robimy relacje, zdjęcia oraz pomagamy w mediach.
Jako samorząd chcielibyśmy pomóc Maksiowi jak najszybciej uzbierać tą kwotę. I tak właśnie się włączamy, tak jak powiedział Kamil, nagrywamy relacje, udostępniamy wszystko w internecie, żeby po prostu no, było wszystko widoczne.
Maksowi pomagają także wolontariusze, robią co mogą, by pomóc chłopcu.
Mam takie naklejki dla Maksia, żeby ludzie pomagali. Żeby pomogli.
E, to są naklejki, które można zeskanować, bo ja tutaj widzę taką możliwość, tak?
Tak.
I po prostu poprzez skanowanie też płacić z telefonu, tak?
Tak. A dzisiaj przekazuję dla Maksia książki, koszulkę i płyty.
E, jest Pani bardzo zaangażowana w pomaganie Maksiowi chyba od dłuższego czasu, prawda?
Tak, jak najbardziej.
Co się Pani udało przez ten czas zorganizować? Może Pani opowiedzieć?
Uzbieraliśmy ponad trzynaście milionów.
Była oczywiście prowadzona zbiórka do puszek oraz licytacje. Cały dochód przybliża Maxa do koniecznej terapii genowej i leczenia.
Wydaje mi się, że warto by jest być na tej imprezie. Impreza, jak Państwo wiedzą, powstała w bardzo krótkim czasie, aczkolwiek zbieranie na Maksia trwa już ponad dwa lata. Tych pieniędzy już można powiedzieć, że w porównaniu z tym, co powinno było e, być zebrane, jest sporo, ale jeszcze trochę brakuje i myślę, że warto coś dorzucić. Myślę, że to się nie kończy na tej imprezie. Jeżeli Państwo to wyemitują i ludzie to zobaczą, to też myślę, że wpłacą. Jest możliwość w każdej chwili na stronie się pomaga wpłacić e, pieniądze, żeby tą kwotę uzupełnić. Tam też widać wyraźnie, ile jest i ile jeszcze brakuje. Z taką myślą zrobiono tą imprezę. Tu są stoiska, na których wcale nie muszą być wielkie pieniądze wpłacane, ale każda złotówka liczy się i w sumie z tego się naprawdę zbierze, myślę, że zbierze tyle, ile trzeba.
Urodziny rozpoczął D J Kalemba. Gościom zapewniono wiele atrakcji. Była zatem zimowa herbatka, ciasto, stoisko plastyczne, stoisko z roślinami doniczkowymi, dmuchańce, konkursy i zabawy dla dzieci prowadzone przez D J Kaczora, przepyszny tort, występy Orkiestry Ziemi Wieluńskiej, pokaz zumby oraz zabawy z D J-em. Wszystkich połączył naturalnie jeden cel, chęć niesienia pomocy wyjątkowemu chłopcu i wiara w to, że wspólnymi siłami można zebrać potrzebne środki.
Uwaga, robimy pociąg! Mega długi pociąg! Trzy, dwa, jeden. Cała hala, odjeżdżamy! I po całej sali. Raz, dwa, trzy, cztery! Zapraszamy gorąco wszystkie dzieciaczki do zabawy! Tak się bawi, tak się bawi cała sala!
Jedzie
Z daleka na nikogo nie czeka. Już za, już za chwileczkę zaprosimy wszystkie dzieci i nie tylko do bardzo, ale to bardzo fajnej, wesołej zabawy. Uwaga, pociąg, ruszamy w drugą stronę! Hej!
Do końca urodzin z kwesty zebrano siedemnaście tysięcy pięćset czternaście złotych. Na konto skarbonki internetowej wpłacono kwotę dwudziestu jeden tysięcy osiemset złotych, co dało łączną sumę prawie czterdziestu tysięcy złotych. Uwaga, skarbonka internetowa działa do końca ferii zimowych. Kiedy w grę wchodzi zdrowie i uśmiech dziecka, nie ma półśrodków. Max zasługuje na radość, na urodziny pełne uśmiechu, na przyszłość bez bólu. Każdy gest ma znaczenie. Działajmy. Dłuższa relacja z dziesiątych urodzin Maxa. Do zobaczenia u nas w temacie tygodnia zaraz po wydarzeniach.